Kochani, zacznę od podziękowań. Dziękuję Pani Bożenie i jej klasie drugiej B za piękny, wzruszający program, za przypomnienie nam tych chwil, które miały miejsce prawie dwa tysiące lat temu. Kochani, wsłuchując się w słowa i przeżywając to, co się tutaj dzieje, przypomniały mi się takie moje osobiste chwile, którymi chciałbym się w kilku słowach z Wami podzielić. Gdy Chrystus był na modlitwie w ogrodzie oliwnym, miałem przyjemność w swoim życiu być w takim ogrodzie. W podobnym miejscu, w którym Chrystus przebywał i modlił się. I powiem Wam szczerze, jest to coś strasznie wzruszającego. Gdy się przypomina te chwile sprzed dwóch tysięcy lat, te momenty, które spowodowały, że my dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku jesteśmy ludźmi wierzącymi. To wielki dar, dar, który złożył Jezus dwa tysiące lat temu dla nas wszystkich. I za to ja osobiście i myślę, że my tu zgromadzeni wszyscy jesteśmy Mu wdzięczni. Dlatego jeszcze raz serdecznie dziękuję Pani Bożenie i Wam, kochani, za wielką odwagę, za piękny śpiew, za wspaniałe słowa, które przypominają nam odwieczną, po ponad już dwutysięczną historię chrześcijaństwa. Dziękuję bardzo.